Bartek! Cześć!
O, siema. Ale furka to jest w ogóle.
Siema, słuchaj, rozpoznajesz tą furkę? Czy nie?
Tak, właśnie rozpoznaję ją z pewnej fajnej kreskówki, ale nie da się do niej wsiąść chyba, nie?
No nie da się. Jesteśmy, moi kochani widzowie, w Ben 10, mapka i tak dalej. Będziemy dzisiaj kosmitami z Ben 10 i naciskamy sobie free. Czy dostałeś?
O, mam mojego Omnitrixa.
Czy dostałeś Omnitrixa? Dostałeś, dobra. Ej, o! To moje jest!
A ty to postawiłeś na czym?
Na prawy użyłem.
Dobra, co to robię?
Uuu, ile tu jest tych? Ile?
Ej, mega dużo ich jest.
Ej, tu jest jeszcze kilka. Dobra, dobra. Czteroręki?
Jak go kastujesz właśnie?
Halo, czteroręki. Wejdź w to? Halo?
Może mam ich zablokowanych, halo.
O, dobra, nacisnąłem w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w tego. Musisz nacisnąć, musisz lewym przyciskiem myszy nacisnąć, walnąć w to.
Okej, ja jestem tą pochodnią.
Ty, ale jak to dobrze zrobione jest! Ja cię!
Fajne, ej, są nawet animacje tych.
<gasps> Co ja zrobię?
Ła.
O!
A, i są cooldowny.
Ej, cześć, cześć, cześć laska.
O, tu jest jakaś czasówka.
Mogę cię na przykład... <gasps> Uderzyłem ją! Czy ty mnie podpaliłeś?
A, bo ja mam miotacz ognia i to jest na takiej zasadzie, że gdzie patrzę, to się pali. O cholera, o cholera, o cholera.
<gasps> Ja skałę wziąłem!
Ten dom zaraz zniknie.
Bartek.
Tak? O cholera.
Muszę ci na... Sorry. Masz kamieniem!
Co ty możesz wziąć ten kamień?
Tak! Ale, aha, kolega mi... Ej, ja nie chcę Omnitrixa! Dobra, pyk!
Rower.
Czekaj, o, biorę kamień!
Ej, ty w ogóle masz jakieś więcej HP?
Nie, w sumie.
A zabieram ci w ogóle HP?
Brakuje mi dwa serduszka. Tak! Udało mi się!
A. No to ogólnie ty mnie załatwiłeś 3 sekundy.
<laughs> Ej, jestem na dachu. Ej, ale kozak opcja! Czekaj, czyli biorę kamień. Okej,
A super jest twoje, a to wyrywa go tak naprawdę?
no i jest animacja i rzucam <laughs> ciebie kamieniem. Ej, dobra, chodź, zrobimy walkę kosmitów.
No to jest naprawdę fajne.
Tylko że zmienię jeszcze zwykłego...
Dobra. To jest arena gdzieś, nie? Nie ma.
Nie, nie ma, ale to wystarczy polecieć do miasta, ustawić nowego spawn pointa i...
Już to jest najlepsze w mojej postaci, to że ona się pali. Dobra, to ja skaczę.
Dobra, i on lata, tak? On potrafi latać.
Co, mój?
No, czy nie?
No on ma pod tym jumpem na trzecim masz powolne opadanie po prostu.
Aha, ale to tak...
Takie, a to nie jest takie super OP.
Ale to w sumie tak ja wiem, ej, no ale kolega powinien latać, to tak nie fair jest totalnie. A, to jest ten miotacz ognia.
Tak, i to jest tam, gdzie patrzysz, to nawala. I to jest mega długo i w ogóle to jest najlepszy chyba spell jego.
Ty, w ogóle tu są roboty jakieś, czekaj, właśnie ja nie wiem, no nie?
To
Dobra, słuchaj.
nie, nieważne.
Słuchaj, zmieniamy tu zawalczyliśmy, pokonałem cię, więc no.
Ja nie wiem, czy ty nie musisz mi tego.
Tak, wybierz sobie tego po prostu. Ej, ja pójdę klasyczkiem. Diamentogłowy!
A jest jeszcze jakiś taki diamentogłowy Prime, czy co to jest? O to.
No właśnie, ja widzę, że jest jakiś taki kozacki, ja nie wiem, o co chodzi, nie?
Czekaj.
Chcesz go?
Tak, tego, proszę mi kliknąć. O, dzięki.
Ho, ho. Czekaj.
Ile masz speli?
3.
On ma 4.
Okej, w ogóle ty jesteś taki a ty jesteś taki elektryczny.
Tak.
Okej, dobra. Stańmy naprzeciwko siebie. Dobra. Czy jesteś gotowy?
Poczekaj, poczekaj, musisz dać mi 5 sekund. Okej.
Okej, to się robi tak.
<chuckles> 3.
To oho!
Dobra, jestem gotów, jestem gotów.
Dobra, jestem gotowy, dobra. Fight!
Aha, to jest bumerang, dobra.
Tu, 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 tu!
To jest coś takiego.
Oho! Ale kozak!
A to? Teraz dobra, sprawdzam to.
Czekaj. O, ale co to jest za klatka? Aha.
A ogólnie ja...
A to jest taka tarcza. Okej.
Tak, taka tarcza. A mogę ci strzelić z niej?
Ha! Dobra! Czy ja cię tym uderzyłem w ogóle?
Tak, tak. Cały czas mnie bijesz tym.
Halo, co to jest za piesek? Ty piesek. <laughs> No tu jest piesek, piesek, piesek.
Ty piesek. O, piesek! Ej, a czemu on do mnie idzie?
Wiesz co, nie mam pojęcia, ale chcę cię skrzywdzić. Ej, ten pies twardo chce cię skrzywdzić, no nie? Ej, znaczy, czy ja...
Proszę. Ej, trafiam cię w ogóle tym bumerangiem?
No właśnie nie, czy ja ci zadaję damage z tego na przykład?
O z tego mi zadajesz, a z tamtego mi nie zadajesz.
Aha.
Patrz teraz. A?
Okej, aha, kolega mi uwięził. Dobra. A!
Nie!
A! O, pyk, pyk, pyk!
A?
Użyj!
Teraz?
Tak! Tu! Mam półtorej serduszka! A! O, o, o! <laughs> Nie!
Jest!
O, zabił mnie, o nie!
Ale totalnie nie wiem, co robiły niektóre moje rzeczy, wiesz?
Dobra, czekaj. W sensie tu mamy przeciwników, więc możemy spróbować na przykład rzucić tym bumerangiem. Okej, dostał! Ej, nie no, chłop dostał!
Ten bumerang jest spoko. A na przykład od... A, chyba tak to działa, czekaj.
Okej, po prostu tu jest dosyć mały zasięg tego, więc...
Tak, dobra, teraz widzę, że to drugie to jest takie tąpnięcie w miejscu i zadaje damage dookoła, no.
Takie burns! Okej, dobra, ja myślę, że możemy iść dalej.
Tak, dokładnie tak to robi.
Możemy do tego wziąć szybciora.
Właśnie, ja też chciałem tego szybciora.
No to weź go, dawaj!
Wziąłeś go już? Czekaj, weź mi szybciora, o.
To jest zabawne, że muszę ci Uuu! To, aha.
Dobra, jakie on ma umki?
Chłop dodżuje!
Możesz się tak tepać!
Ło! Ej, użyłem czwórki! Użyłem czwórki, wytyfy! Ło!
Tornado jeszcze jest fajne.
Ale kozak!
Ja w ogóle biegam nim na F5.
Dobra, słuchaj, jestem w mieście. Gdzie ty jesteś?
Jesteś w mieście? Dobra, biegnę do ciebie.
Ty to wywalam tych przeciwników w kosmos!
A mi się najbardziej to dodżowanie podoba chyba.
Ziup.
Siup. Biegnę do ciebie.
Jeszcze raz buścika odpalę, o.
Dobra, moment, bo ja tutaj mam kolegów, jest to problem.
O, siema. Czemu cztery ręki nawala?
Pym!
Yeah.
Tak, ja tak na tym, na kontrolu. Tu, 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 tu. Ej, kozak! <laughs> Ty skaczesz jak pajac.
No, nie wiem, trochę zbugowany.
Wow! Jak nie można inaczej, to będziemy walczyli na dachu, słuchaj.
Ty, co to za klatka?
Tu mamy ładne <laughs> panele słoneczne. O, czy ja jesteś gotowy?
Ty w ogóle tak możesz skoczyć. Dobra, dobra, jestem ready.
A, dobra. No to... A, jeszcze ta pogoda. No dobra, Barasku, myślę, że możemy zacząć.
No to dawaj, 3, 4.
To nie tak miało być, to nie tak miało być. Dobra.
Hal.
Slash! Aha, dobra. A!
Au!
Ha!
Co?
Ho!
Jak ty mnie na parę hitów wywaliłeś?
Ale cię naklepałem!
Aż tych speli?
Ale to aż tak mocno? No czekaj, mam ryk.
A weź mnie walnij. Ryk 2,5, no. O to dużo coś.
W sensie ja cię po prostu uderzyłem.
A, no to chyba z autoataków bijesz najwięcej, wiesz? No.
No całkiem nieźle, dobra, czekaj.
Ile ci bije per atak? Poczekaj, ja ci walnę. Dużo ci walnąłem?
Dawaj, no jeszcze raz. Serduszko.
O. To cringe.
Dobra, co tu? O, ja chcę to, ja chcę to! Ile on ma tych? Ile on ma speli? On ma...
Dobra, to daj. No, czekaj, wezmę go sam.
O!
O.
Kulisto głowy? Nie, jak mu tam było? Jezu, nie wiem.
Cannonball to armata, kula armatnia, tak się tłumaczy.
No, coś takiego, dobra, słuchaj. Bez chyba sprawdzania umiejętności będzie uczciwie.
Co to jest? Ej, ja go nie ogarnąłem, w sensie co ty masz. Dobra. Czemu ty... Okej, no, dobra.
<laughs>
Proszę, powiedz mi, czy ja ci zadaję cokolwiek?
Nie, nic, totalnie nic mi...
Co? No co ty zrobiłeś? Damian, ty masz mnie na dwa hity. Damian, dwa hity.
Nie, ale ta za trzecie miałem. Wytyfy! A weź...
Ale czemu to twoje...
O, zadałeś mi serduszko, dobra, brawo. Ha!
Ty się klonujesz w ogóle, nie wiem, czy zauważyłeś, wiesz?
Tak! <laughs> Mam, ile mam tych małych gnoi! <laughs> Okej.
A ja ogólnie muszę być w tej kuli, żeby robić cokolwiek. Poczekaj, dobra, jestem w kuli. Poczekaj.
Okay. Wiesz co, ja cię po prostu biję. Aha, dobra, witam serdecznie. Nasz kolega jest chyba zbyt OP, no nie, dobra. Ale naprawdę aż tak bardzo nic ten nie robi?
No zobacz, on musisz się zmienić w kulę, żeby coś zrobić i masz takie coś, że skaczesz nim i ten. Weź nawet możesz we mnie wjechać, to zobacz, czy coś zrobi. No i ona nic nie robi, jak wjeżdżasz.
Okej, nie. Aha, dobra, to powinno cię wysadzić, a tutaj powinienem... Czy tam jest mój mały gnój, który został? O nie, to jest...
Ty, tego nie było. Ej, my ciągle odblokowujemy nowe, czy co?
Co nie?
Patrz. Miałeś go?
Nie, to on był akurat.
To on musi latać, nie?
Wiesz co, nie mam pojęcia, dobra, inaczej.
Patrz, bo ja mogę latać, to nie?
No, gdzie ty jesteś?
I ja powinienem...
O!
Czekaj, jeszcze raz. Okej. Mogę ci piknąć z tego?
No to dwa serduszka mi zadałeś.
Ale, bo ja powinienem móc latać.
No i latasz.
I ja mam opcję, że mogę cię podnieść w swoje szpony.
Wiesz co? Creepera, weź podnieś creepera, creepera podnieś.
Dobra.
Bo na graczy może to nie działać.
Ale to latanie jego jest mega głupie, wiesz? W sensie, to jego latanie jest takie, że...
Czekaj, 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 aż sprawdzę. Dobra. Aha.
Nie rozumiem chyba tego jego latania, wiesz? Trzeba trzymać to, tak?
No ci tak unosi.
Pick up!
<laughs>
Aha.
Leć!
Jest trochę dziwny.
<laughs> Tak trochę, no tak trochę dziwnie on działa, no nie? Jakby ten...
Bo to z tym pick up i drop nie działa w ogóle na nim, moim zdaniem.
Wiesz co, może to bardziej przy questach powinno działać i tak dalej, ponieważ to jest mapka fabularna w ogóle, moi drodzy widzowie. Dobra, co ja... A, dobrze, że ja wybieram na odwrót w ogóle. <laughs>
Czekaj, czy masz jeszcze jakieś, którego nie przetestowaliśmy?
No są te właśnie te kozackie, nie? Ale ich niestety nie odblokujemy. Wiesz co, nie wiem jakim cudem ci... Jakim cudem zadawałem ci takie obrażenia ten, ale ty mi zadajesz to gówno obrażenia, wiesz? Tak w sumie.
Teraz? Nic?
No tak po jeden mi zadajesz, nie?
Że jakieś kombo tego jest, nie wiem.
Ej, a co się stanie, jak uderzę tego małego? Czy on zacznie bić?
Mam nadzieję.
Ziomek, weź mnie uderz. Wiesz co? Może, ale to tylko może. Czekaj, chodź, zejdziemy na dół, znajdziemy roboty jakieś. Czy zginę, jak tak zrobię?
No.
Dobra.
Nie. No, okej.
Pijcie! Pij! A, aha, okej.
Ja zaraz padnę i tak.
Halo! Halo, miniony, miałyście... O, ty biją, dobra! A, umarłem.
O, widzisz? Ile miałeś HP?
Ej, wiesz co, miałem bardzo mało, ale...
A.
<laughs> Okej, czyli te małe gnoje biją, w sensie bardzo...
Myślałem, że już to działa. Dziwna ta postać.
Znaczy inaczej, pewnie jeśli to nie byłby Minecraft, to jakoś łatwiej, lepiej by działało, no nie? Ty, tymi samochodami da się jeździć!
O, ale jak się jest w żadnej formie, tak?
Tak, nie można być kosmitą. Ale opcja, gdzie jesteś?
Return Human.
A, wsiadaj.
Do twojego czy do tego mogę?
No nie wiem, jak chcesz.
Dobra, o.
Dawaj, jedziemy na miasto jeszcze! Pip. Czy ja rozjechałem tego robota?
O, można je rozjechać? Nie, nie można ich rozjechać niestety. Ale super model jazdy.
<laughs> Czego ty wymagasz od Minecrafta? Ja nie rozumiem. W sumie.
Mogliby to dodać do Minecraft Java Edition.
Ale fajnie, jakbyśmy odblokowali te trzy kolejne, ale wydaje mi się, że bez...
Ale mi się wydaje, że trzeba trochę tryhardować na to.
Tak, że trzeba robić te questy, bo jakieś coiny się tu zdobywa i tak dalej, a no bez tego to tak...
Mhm.
A, ej, a jest pączkarnia na przykład. Siema. Siema, pączkarnia.
Pączka?
A, super pączkarnia. No dobra, słuchajcie widzowie, więc to był Ben 10 w Minecrafcie, no nie, no fajnie ziomek zrobił, ale coś czasem nie działa do PvP, ale czy...
Za dużo robotów.
Za dużo robotów, nie da się zbytnio bić, ale było spoko, więc cześć widzowie, pa pa.
No. O. No. Cześć widzowie.